Siemanko wszystkim, z tej strony Minecraft Cox, to będzie mój pierwszy odcinek ze Survival Game, <laughs> ze, ze Survivalu na serwerze.
Tak.
Jest ze mną Hippie.
Siemanko.
No, to chodź. Jakiś ten typo dał nam itemy.
Co?
Przed ja tu mam kill off. To o, o, o.
Ty! Daj mi diaksa. No odejdź, odejdź, on mi chyba diaksa, odejdź. I, i odejdź, idź niby, idź niby stąd. No. A nie, on mi nie da diaksa.
Chodź.
Co za noob.
Dobra, chodź.
Dobra, idziemy stąd.
Chodź, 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 chodź za mną.
Ej, widzisz mojego skina?
No.
A ty swojego widzisz?
No.
Mikołaja zabił, widzisz to?
Chodź. No to pozbieram trochę materiału, drewno, coś w tym stylu i widzimy się za chwilę.
Ej. Nie!
Jesteśmy po krótkim cięciu, jak widzicie, mamy po kilofach.
Chodź ze mną.
Jest git, dobra, idę, idę, idę.
Wiem, gdzie możemy mieć melinkę.
Ej, ja spadłem do kopalni. What the fuck?
Co?
Czekaj, bo ja spadłem do kopalni.
Gdzie ty?
Dobra. Idę, idę już do ciebie. Czekaj, gdzie ty?
Chcecie? Na Optifine.
Dobra, widzę cię, widzę cię, idziemy.
Wiecie, na Optifine. Masz Optifine'a?
No.
Chodź. Tu możemy mieć. Patrz.
Ale tu prędzej w czymś, nie? W ty na przykład.
No w ścianie.
To tutaj, chodź, chodź.
Kopiemy się. Ty kop z jednej strony, ja z drugiej.
Okej.
Już. I teraz trochę w dół. Trochę teraz.
Czekaj, czekaj, bo węgla można ten, ta, z węgla można ten ogółem.
No. Tak, tak. Teraz tak w dół. O, żelazo mi wpadło, jak fajnie. I patrz. No. Tu.
Dobra, czekaj, ja sobie pozbierałem trochę węgla. I to trzeba zakryć, o.
Dobra. Ja coś tu wykopię, żeby było.
Ustaw tutaj homę. Nie, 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 moje stare home! Dobra. Okej.
No, i jest git. Czekaj, masz pochodnie? Zrób pochodnie.
Czekaj, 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 robię.
Ja koblem tu szyby zrobię tak na dwa, bo wiesz. Tak, jak ktoś wejdzie ten, to szybko zwijamy. Masz...
O.
No. Ja później ogarnę wyjście awaryjne.
Dobra. Y, to ja, ja mam pokój tam, patrz. Ej, Oli, ja mam pokój tam.
Ale to pierw to może w ogóle zbuduję bazę.
Nie, ja już robię sobie swój pokój.
Kamil, pierw to trzeba ogarnąć bazę, no hippie.
Ile, ile masz pochodni?
siedemnaście.
Ile?
siedemnaście.
Daj mi kilka.
Okej. Ale pierw to trzeba w ogóle ten... Yy, yy, salon jakby ogarnąć, proszę powiedzieć, nie? Ej, lol, żelazo mi wypadło.
Ile?
Jedno.
Ej, na tej twojej myszce była plastelina, wiesz o tym, nie?
Gdzie?
Plastelina była na twojej myszce.
O, to sorry, bo dawno jej nie używałem.
Okej. Bo ja mam dwadzieścia pięć pochodni. Czekaj. Tutaj sobie tabliczkę kiedyś ustawię, patrz. Tutaj sobie kiedyś tabliczkę ustawię. Raz.
Okay.
O ja, ale lagi.
No, właśnie też.
Nie, tylko raz mi zlagiło.
No my też.
Co ty robisz? Zrób sobie pokoik. Wow, to jak się za to zabierzesz, to dobrze jest.
<laughs>
O, złoto mi wpadło, kumasz to?
Ale to ładniej będzie wypadać ogólnie z żelaznego.
No. Dlatego ja muszę mieć kilo. O. Ej, patrz! Żelazo!
Ile masz?
Ale nie, y, tak ten. Nie, nie, nie kop tego!
Czemu?
No idź stąd, Oli! Jak ja nie lubię tego sraczkowatego drewna.
Lol, też złoto mam. Diaks mi się wydropił.
A jasne.
No to chodź! Podleć tu do mnie.
Już. No dawaj, pokaż. O lol! Sorry, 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 z emocji. O lol, jaki ty dobry.
<laughs> Tak,
Tak.
ta, tak pierw złoto, nagle diaks.
Serio?
No.
A. Przyfarciło ci się.
No właśnie wiem. Szkoda, że ty tu ten twój, twój pokój robisz.
Ej, dasz mi kilof.
Czekaj. Przerabiam całe drewno. Robię crafting. Masz.
Ale crafting mi daj.
Masz. I właśnie ja też to muszę zrobić.
What?
Ej, masz żelazo? Ale patrz, jak masz jak sobie kilof, to szybciej y, ci wypadną więcej diaksów.
No tak, ogółem to mi lepiej będzie wszystko... Aha. Yy, ogółem będzie mi wszystko lepiej wypadać, nie?
Tak.
Ale dobra, mam już dwa żelaza.
O, pożyczysz mi?
Yy, nie, bo już są bardzo potrzebne jeszcze, no i będę miał kilof. A ja chyba jestem budowniczym, nie?
A. O, szmaragd mi wypadł. O, złoto.
Yy...
Mam już dwa złota.
O.
To jeszcze jedno i sobie robię ten. Ej, masz jedno złoto?
Yy, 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 yy.
Ej, masz, masz to, a daj mi jedno złoto.
No. Masz.
No dobra, dzięki.
Dobra.
A mogło być jedno. Teraz trzeba piecyk zrobić. Do, dobra, zrobię piecyk.
Dwa zrobię.
A masz tu. No dobra. Daj jeden.
Tak.
Daj mi jeden. Ja do pokoiku.
Na razie tu.
Dobra.
Włożę ci tu węgiel.
O, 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 dzięki.
Okej.
Tak. Ja idę kopać. Moje sprawy na razie.
Mój jest ten, gdzie się przepala żelazo.
No, a mój tam chce złoto.
Ej, zobacz, jakie wysokie pomieszczenie u mnie na salonie.
Co?
Zobacz, jakie wysokie ja to robię.
Ale to ten, u, tylko salon. Nie rób już wyżej.
No tak, tylko trochę szerzej. Jeszcze zrobię.
No. Jest gites.
Czy jak ja już się za coś, jak ja już się za coś biorę, to to musi wyglądać.
I robimy tak, że nie wchodzimy do pokojów chamsko i nie zabieramy itemów.
I temu. Tylko trochę, trochę blisko spawnu mamy, nie?
O. Tak, blisko. Znalazłem jeszcze jedno złoto. O, już mam na kilo.
Ja ci, ja ci dałem dwa, nie?
No.
Okej.
Znaczy ten kilof jest akurat bardzo... Co to? Ej, dawaj.
Masz.
Dobra. Odejdziesz.
Dobra, masz. I jeszcze złoto.
I złoto. Sztabka, dzięki. Dzięki. I teraz musi mi przypa przypaść fart. O! Złoto mi wpadło.
Kamil!
Co?
Patrz, patrz, patrz. Żelazny.
O, kilo! No widzę. O!
Może będzie lepiej wypadać.
Złotym e, bardzo dobrze wpada.
O, już żelazo mi się wydropiło.
Mi już, ja mam już pełno żelaza.
Złoto!
Co?
Już mi się dropi. Już mi, tak się nieźle dropi, nie?
Aj, straciłem. Ale jakie łupy.
Złoty kilo się robiłem szybko ten.
Ej, pożyczę jeden piecyk. Bo złoto jedno muszę przypalić.
No to masz, ja ci jeszcze mogę dać nawet jedno.
O, tu, tutaj, tutaj, nie, drugi. Drugi.
A drugim.
Drugi.
Okej. Ja już mam, już dwa żelaza się wydropiły w takim krótkim czasie.
Serio?
No. Ej, lol, ja już mam dwudziesty level.
A ja osiemnasty.
Ej, ludzie, to my trochę pokopiemy. Jak, za, jak się zajmiemy za budownictwo, to odetnę.
A to się jeszcze nakręcasz tą tabliczkę.
Dobra, jesteśmy już po przerwie. Już się ogarnęło. Pokój hipiego, nie wchodźcie, bo... Serio? Serio?
Ostrzegam,
Zostaw to, zostaw to.
ale ja tu będę miał schodek. Bo już mi...
Um, jak myślisz o tym, patrz, jakoś tak na razie wychodzi.
Dobra, może być.
To nawet się nie spojrzał.
Spojrzałem.
Na swoją dupę.
O, diament mi wypadł.
Ej, daj!
Patrz, diament mi wypadł.
Daj go, daj go, daj go.
Nie.
Będę miał już dwa.
Zbieram diaks. O, szmaragd. Ej, szmaragd. Ej, emerald.
Ja mam trzy.
Emeraldy?
No.
Daj mi dwa. Byś pożyczył.
I nagle już, ale z ciebie frajer, prosiłem o dwa, dałeś mi trzy.
A dałeś trzy? Daj.
No. Ej, co możemy zrobić w tym salonie?
Nie.
Ale przyznaj, duży, nie? Tam jest twój pokój, to sobie zrobię tu.
Patrz, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ej, chodź tu. Chodź tu.
Chodź do mnie.
Ej, masz węgiel na... Co zrobisz?
Robię swój pokój. E,
Masz, masz węgiel na zbyciu?
e, nie. E, ziomeczki, w ogóle chyba to by było na tyle. Ja tu sobie z Hipim jeszcze trochę pogram, więc jak zobaczycie kolejny odcinek, to zobaczycie o wiele, wiele więcej.
Podwaja pytaj.